Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się w Gierczycach, gdzie odbywa się pięciolecie Koła Gospodyń Wiejskich w Gierczycach właśnie. Tu pani przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich, pani Malwina, powie, jak to się zaczęło, jak to się ciągnie i jakie będą plany na przyszłość. Oddaję pani głos.
Witam serdecznie. Jestem przewodniczącą Koła Gospodyń w Gierczycach. Nasze koło powstało dwudziestego trzeciego marca w dwa tysiące dziewiętnastym roku z inicjatywy mieszkańców. Pomysłem było organizowanie, zbieranie się, uczestniczenie w jakichś organizacjach. Działamy już pięć lat, bierzemy udział w kiermaszach bożonarodzeniowych, w jarmarkach, w dożynkach gminnych. Pomagamy również w festynach charytatywnych dla, dla dzieci. Myślę, liczymy trzydzieści osiem członków. Myślę, że prężnie działamy, że kolejne lata przyniosą nam większe owoce niż dotychczas. Na pewno chcemy więcej, więcej i jeszcze raz więcej organizować, rozwijać się, przekazywać z pokolenia na pokolenie, przepisami kulinarnymi, dzielić się.
Super inicjatywa. A macie może jakieś plany na przyszłe działania, na najbliższą przyszłość?
To znaczy, no działamy typowo, chcemy takiego po wiejsku, krótko mówiąc, działać, żeby to było wiejskie, swojskie, na dożynkach gminnych właśnie, które się szykują na września pierwszego teraz, jarmarki opatowskie. Staramy się kontynuować nowe przepisy, próbować czegoś nowego, które dotychczasśmy nie działały, także myślę, że będzie coraz, coraz lepiej.
Czy jest coś, co mogłoby wam się przydać? Jakieś, no nie wiem, działanie władz lub materiałowa pomoc, która by wam...
To tak, władz dziękujemy do, na dzień dzisiejszy, bo bardzo nas wspomagają, tworzą, prowadzą nas dalej i myślimy, że ciągle będą nas wspomagać, bo wiele, wiele rzeczy by się jeszcze przydało. Myślimy, że małymi kroczkami ten cel osiągniemy.
Tak więc prężnie i do przodu, tak jest?
Tak jest.
Dziękuję bardzo za wypowiedź.
Dziękujemy również.
Dziękuję za zaproszenie. Miła impreza dla starszych, dla młodszych są dmuchańce i muzyka, tak więc
Życzymy zabawy do białego rana.
tak jest. Dziękujemy.
<laughs> Dziękuję bardzo.